Witam w zupełnie nowej serii na kanale Unboxall, w której to zamiast rozwalać i niszczyć przedmioty, będę je ulepszał i będę je upgrade'ował. Przedmioty chociażby od Was, jak ten od Janusza z Wadowic, który w paczce wysyła mi swojego iPhone'a 11 do poprawek i ulepszeń. Mam nadzieję, że będziecie wysyłać mi przedmioty, kolejne przedmioty do poprawek i ulepszeń i testów Unboxalla, które przeprowadzimy sobie na odcinkach. Tymczasem zapraszam i zobaczymy sobie, co możemy zrobić ciekawego z iPhone'em 11. Miejmy nadzieję, że Janusz będzie zadowolony z upgrade'ów, które mu przeprowadzimy. Otwórzmy naszą paczkę. Dobrze zabezpieczona, nie dziwię się, w końcu to nowy telefon. Już po chwili mamy pudełeczko. No i oczywiście liścik od widza. Witaj, drogi Unboxalu. Mam na imię Janusz i jestem z Wadowic. Piszę do Ciebie w sprawie Twojego ostatniego filmiku, w którym naprawiałeś laptopa. Po tym filmie wiedziałem, że jesteś najlepszym specjalistą w branży w naprawianiu i ulepszaniu sprzętów. Oczywiście dziękuję. W momencie pojawienia się na rynku nowego iPhone'a 11 wiedziałem, że jest to ten jedyny telefon, który zmieni moje życie. Niestety życie okazało się okrutne i po zakupie tego telefonu natrafiłem na kilka problemów. Brak wejścia jack, brak wsparcia dla sieci 5G. Telefon posiada płytę indukcyjną, na której nie da się gotować, mała ochrona telefonu i ekran jest dość cienki i może się szybko zarysować. Oczywiście ze wszystkim się zgadzam i spróbujemy to dzisiaj ulepszyć. Jeśli masz jeszcze jakieś problemy z tym modelem, to możesz go dostosować do standardów Unboxalla, co oczywiście zrobimy. Proszę Ciebie, kochany Unboxallu, pomóż mi doprowadzić ten telefon do normalnego użytkowania. Nie mogę się pokazać w obecnej formie z nim wśród moich znajomych. Jesteś specjalistą i wiem, że uczynisz wszystko, żeby mi pomóc. Oczywiście. Wysyłam go w opakowaniu zastępczym iPhone'a 11 od mojego brata. Pozdrawiam, Janusz. Oczywiście dziękujemy i zrobimy wszystko, żeby Ci pomóc. Nasz iPhone'ik już z samego opakowania wygląda naprawdę nieźle. W ogóle cała ta seria nowych telefonów wygląda naprawdę super. Od razu mamy widoczną kuchenkę indukcyjną, która powinna działać. No i oczywiście czarne opakowanie, ładne jabłuszko, wszystko się zgadza. Zobaczmy, jak wygląda w środku. W środku standardowy pakiet instrukcji, to nie będzie nam potrzebne. Sami wykonamy cały serwis, jestem tańszy i lepszy. No i oczywiście telefonik, mamy nawet słuchaweczki. Możemy go na szybko porównać ze starym X-em. Wielkościowo jest bardzo podobnie, jest troszeczkę większy zdecydowanie. No i oczywiście ten wielki obiektyw widać praktycznie od razu. Jeśli chodzi o grubość, niemal to samo, rozstawienie przycisków nie różni się praktycznie wcale. W sumie to te nakładki obiektywy, które da się kupić gdzieś na AliExpress, nie są takim głupim pomysłem, bo naprawdę ciężko byłoby rozróżnić oba telefony. Zacznijmy sobie od najbardziej przeklętej rzeczy we wszystkich iPhone'ach, czegoś, czego brakuje praktycznie od iPhone'a 7, czyli oczywiście wejścia jack. Go zawsze w nich brakowało i zawsze go brakuje. Jak dostaję jakikolwiek telefon do napraw właśnie z modelu Apple'a i ma on powyżej 7, to zawsze robię to w pierwszej kolejności. Również nie będzie inaczej z telefonem od Janusza. Nie dziwię się, że Janusz narzekał na tą usterkę. Zawsze każdy chce jednocześnie ładować telefon i móc słuchać z niego muzyki. Pytanie tylko, czy po prawej, czy po lewej stronie. Nie pamiętam, po której były styki. Lepiej zróbmy po tej.
Już po chwili się udało. Mamy piękne, idealne, równo obrobione wejście na jack. Idealnie. Ekran lekko się odkształcił, ale raczej nie będzie to przeszkadzać w jego użytkowaniu. Bez zarzutu. Ale to oczywiście tylko jedna z wielu poprawek, którą należy zrealizować. Kolejnym problemem, na który narzekał widz i którym rzeczywiście warto byłoby się uporać, to jest brak wsparcia dla sieci 5G. Nie wiem, czy się orientujecie, naprawdę autentycznie iPhone nie posiada wsparcia sieci 5G. A jak zauważamy wszyscy, jest ona coraz bardziej powszechna, coraz bardziej dostępna i z biegiem lat ten telefon może stać się po prostu nieaktualny. Dlatego wystarczy mała, szybka porada ode mnie, jak to zrobić. Zrobię Wam w tym momencie mały tutorial. Oczywiście musimy go odkręcić na drugą stronę. Tutaj już nie mamy miejsca na takie rzeczy, nie mamy miejsca na antenkę. Natomiast całe nasze styki sieciowe znajdują się również w górnej części telefonu, nad obiektywem. To właśnie tutaj znajduje się idealne miejsce do montażu anteny sieciowej. Mam tutaj pakiet antenek z Bricomarché. W zależności od modelu telefonu musimy wybrać odpowiednią. Im większa, tym lepiej będzie przechwytywać nasz sygnał, ale słabiej będzie trzymać to w kieszeni. Te są stricte do mniejszych telefonów, te do Motorolek, a te są idealne do nowszych smartfonów. HB40 3 mm będzie idealny. I tak jak powiedziałem, przykręcamy to dokładnie w tym miejscu. Już po chwili nasza antena jest gotowa i równo zamocowana. Również mamy małe problemy z ekranem, ale oczywiście to się musi dokształcić. Wszystkie elementy już po chwili zostaną spasowane. Tak naprawdę wszystkie bazowe, najbardziej potrzebne funkcje telefonu zostały już odzyskane, ale to jeszcze oczywiście nie wszystko. Telefon posiada płytę indukcyjną, na której nie da się gotować, przynajmniej takie zastrzeżenie dostałem. Tego jeszcze nie słyszałem. Wiem, że płyty indukcyjne montowane w iPhone'ach ponoć działają i nie ma z nimi najmniejszego problemu. Możemy sprawdzić również i tą. Może po prostu nie ściągnąłeś odpowiedniej aplikacji? Oczywiście musimy na czymś to wszystko przetestować. Dwie z pewnością wystarczą. Na razie nie widać efektów, ale już po chwili nasza woda powinna się zagotować. No już po chwili nasza woda oczywiście się zagotowała. Trwało to jakieś 10-15 minut. iPhone w tej kwestii jest naprawdę niezawodny i obiektywy zasługują na spory plus. Drogi widzu, przede wszystkim należy dbać o aktualizację aplikacji Kitchen Smart, a wtedy Twoje paróweczki z pewnością będą przygotowane i dobrze ugotowane. Potwierdzam, bez zarzutu, nasza kuchenka jest w pełni sprawna. <laughs> Robią robotę.
Dobra, Marcinek?
No i z kolei to nie okazało się problemem iPhone'a, ale jest nim zdecydowanie jego mała wytrzymałość i słaba ochrona. Z tym się zgadzam w 100%, Janusz, i na pewno spróbujemy Ci to ulepszyć. Akurat w tym przypadku nie mam żadnych wątpliwości. Wystarczy najmniejsze narzędzie, najmniejsze zarysowanie, nawet jakieś kluczyki i nasz iPhone pęka w szwach. Rysy widoczne są praktycznie od razu, po każdej jego stronie. Akurat w tej kwestii nie mam żadnej wątpliwości. Jedynym, najlepszym, najskuteczniejszym i najmniej inwazyjnym sposobem jest zdecydowanie lakierobejca, która zapewnia nam aż 10 lat ochrony i z pewnością poradzi sobie akurat z tym telefonem. Widać, że chroni nasz telefon również na zewnątrz, w fasadach, altankach, oknach, przy drzwiach, meblach ogrodowych i innych powierzchniach, dlatego również świetnie się nada dla naszego telefonu. Warto zadbać o grubą warstwę, zwłaszcza z tyłu i zwłaszcza zabezpieczyć przede wszystkim obiektywy, które najbardziej narażone są na uszkodzenia. A uszkodzone obiektywy to słabsza jakość zdjęć. Warstwa po warstwie nasz telefon staje się bezpieczny. Piękny, nowy i gotowy do użytkowania, nawet w najgorszych warunkach. Lecz mimo tego, że tylnia warstwa telefonu została dobrze zabezpieczona, ciągle mamy przednią i bardziej narażoną. Mamy ekran, a korzystanie z niego jest najważniejsze. Musimy go dobrze zabezpieczyć i dobrze dobrać szkło hartowane. Ekran jest dość cienki i może się szybko rysować. Oczywiście racja, drogi widzu. Również w ramach serwisu szkło hartowane zostanie zamocowane. Co najważniejsze, zanim w ogóle przejdziemy sobie do montażu szkła, musimy dobrze oczyścić ekran. Jest to bardzo ważne. Każdy opiłek może dosłownie potem być zarysowaniem, wypukłością na naszym ekranie. Do tego celu potrzebujemy odpowiednich środków. No i oczywiście odpowiedniego papierka z mikrofibry do jego ostatecznego wyczyszczenia. Gdy nasz ekran jest gotowy, możemy przejść do montażu szkła. Akurat dla widzów nie wybrałbym nic taniego. Mam tutaj specjalnie przygotowaną Gorilla Glass Pro S Max, która będzie idealnie nadawać się do tego telefonu. Oczywiście musimy zadbać również o jej odpowiednio dobry montaż. Akurat klej na szkle sprawdza się, ale jak wiecie pewnie z doświadczenia często się odkleja. Nie jest to idealne rozwiązanie, dlatego preferuję podłączanie szkieł bezpośrednio do ekranu. Unikniemy wtedy wszelkich odczepień i wypukłości. No i poszło wiertło. Wystarczą nawet dwie śrubki i już nasze szkło trzyma się całkiem nieźle. Oczywiście nadmiar szkła, który jest na bokach, wystarczy odciąć. I oczywiście to zrobię dla dobra widza. Zresztą wytrzymałość tego szkła w łatwy sposób można oczywiście udowodnić. Niestraszne są mu nawet najgorsze uderzenia.
Sprawdźmy rezultaty, są raczej oczywiste. Nasz dobrze przygotowany telefon wraz ze szkłem hartowanym wytrzymał i nic mu się nie stało. Szkło przejęło wszystkie obrażenia, z kolei nasz telefon jest w pełni sprawny i dalej możemy z niego korzystać. Pójdźmy spakować go dla widza. No już po chwili wracamy z naszym ulepszonym telefonem. Myślę, że zdecydowanie zyskał on status atestu Unboxalla i nadaje się do przesyłki z powrotem do widza. Polecam się na przyszłość, jak i również w ten sposób polecam zupgrade'ować waszego iPhone'a 11, jeśli już go kupiliście. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczki, subiki, no i oczywiście pisać miłe komentarze. Również dawajcie pomysły, w jaki wy sposób ulepszylibyście swojego iPhone'a 11. Może o czymś zapomniałem, może jeszcze warto o czymś napomnieć. Będzie to oczywiście ważne do kolejnych odcinków. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.